Witam na kanale Wymyśl Zrób. Dzisiaj zdradzę Wam sekret mojego ostrzaża na przygotowanie preparatu do czyszczenia wierteł, frezów i nie tylko. Co najważniejsze, ten środek jest bardzo tani, ale też bardzo skuteczny. Jeśli jesteście zainteresowani, jak zaoszczędzić troszeczkę pieniędzy i bardzo, ale to bardzo dobrze wyczyścić swoje narzędzia, zapraszam na film. Teraz Wam powiem, po co czyścić narzędzia, którymi pracujemy z drewnem. Chodzi o to, że no na przykład już Wam pokazuję. O, tutaj mamy dobry przykład. Tutaj mamy dwa frezy. Jeden taki, drugi taki. Nie wiem, czy to widać, ale no, załóżmy tutaj samo ostrze jest ok, ale za ostrzem widać, że już wychodzi nam, no to jest właśnie takie drewno z żywicą, z jakimiś tam ogólnie, no takie sklejone, taki po prostu sklejony pył. I teraz pytanie, czy my możemy to usunąć, nie wiem, jakimś tam powiedzmy wiertełkiem, albo śrubokrętem, albo czymś. No teoretycznie możemy, tylko że jeżeli na przykład będziemy robić coś takiego, to istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że stępimy te narzędzia, a nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby to usunąć tak jakby bezinwazyjnie.
Pamiętaj, żeby zasubskrybować nasz kanał. Kliknij subskrybuj i naciśnij dzwoneczek.
I mamy różnego rodzaju środki do tego. Tutaj mam na przykład coś takiego z CMT. I to jest no właśnie jakiś tam preparat do usuwania tego nalotu, tej żywicy, tego brudu. Ciekawe, zobaczę, co to jest napisane. No nic nie jest napisane. Ale chodzi o to, że taka buteleczka to jest pół litra. To dawno, dawno temu, jak to kupiłem, to kosztowało 50 zł. Nie wiem, ile teraz to będzie kosztowało. Pewnie więcej. I tak jak właśnie pokazałem to mojemu ostrzażowi, czyli osobie, która no, <laughs> na ostrzeniu, na czyszczeniu zna się <laughs> bardzo, ale to bardzo dobrze, no to powiedział, że jak on by miał coś takiego kupować, to by z torbami poszedł, albo by po prostu te ostrzenie jego kosztowało 3 razy tyle. I powiedział mi, że jest bardzo, to bardzo fajny sposób na zrobienie takiego preparatu do czyszczenia samemu. Już Wam mówię, co to jest. To jest wodorotlenek potasu plus woda destylowana. Miesza się to w proporcjach, oczywiście w opisie filmu podam wszystko, gdzie to kupić, jak to kupić, ale to było zamówione na Allegro. To tak samo na Allegro, wszystko od jednego producenta. No i tutaj mamy Warchem. No ale to jak wpiszecie sobie wodorotlenek potasu, to na pewno Wam coś wyskoczy. I chodzi o to, że po przeliczeniu, bo teraz tak, ja tutaj kupiłem 1 kg, no i mamy 5 litrów wody destylowanej. No i właśnie ten mój ostrzacz powiedział, że na 5 litrów wody destylowanej dajemy 200 gramów wodorotlenku, czyli ja tutaj mam na 25 litrów tak jakby preparatu.
Jak przeliczymy sobie, to to wychodzi około 25 zł. Tak jak ja z nim rozmawiałem, no to wodorotlenek potasu to jest w sumie no taki kret, czyli coś, co przetyka rury, rozpuszcza wszystko. Czyli to jest taki środek mocno zasadowy. Czyli no jeżeli byśmy, nie wiem, zrobili jakiś tam mocniejszy koncentrat tego, moglibyśmy się poparzyć. Dlatego jak będziemy robić coś właśnie z tym wodorotlenkiem, no to trzeba pamiętać o tym, żeby mieć rękawiczki, okularki. Jeżeli byśmy mieli to rozpylać, no to też dobrze byłoby mieć jakąś maseczkę, ewentualnie robić to w dobrze wentylowanym pomieszczeniu. No tak, żebyśmy po prostu nie wdychali tych oparów. Zobaczymy zaraz, ja sobie sprawdzę, tak, bo ja tyle co po prostu widziałem u niego, że te tarcze, co on mi oddaje, albo frezy, to zawsze są takie świecące, błyszczące, bez tego nalotu. I właśnie mi powiedział, że słuchaj, co ty kupujesz to, mieszasz i będzie zajebiście. Także no, spróbujemy. No i właśnie ja będę chciał to czyścić na zasadzie takiej, on mi właśnie tak powiedział, żebym sobie znalazł jakiś taki pojemniczek. To mam akurat brudne, ale no na cele naukowe wystarczy, że po prostu jest pojemniczek, mówi, że włożyć, zalać, powrzucać frezy, wszystko. Po jakimś czasie po prostu przecieramy, zobaczymy też, ile czasu to będzie musiało leżeć w tej mieszance. No i wtedy przecieramy do sucha, możemy jeszcze psiknąć dla zabezpieczenia jakimś tam WD albo czymś, no ale tak przygotowane frezy, wiertła i ogólnie narzędzia na pewno będą nam bardzo, to bardzo długo służyły, no i też będzie się nimi lepiej pracowało, bo trzeba pamiętać, że jeżeli mamy właśnie takie frezy zabite jakimiś właśnie nalotami, no to jest tak, że przypala nam się, może nam powyrywać ten materiał. Także no naprawdę, ale o takie rzeczy trzeba dbać i to jest bardzo ważne. Zastanawiam się tylko, czy przed wrzuceniem frezów z łożyskami wykręcać łożyska. No w sumie chyba tak, no bo woda destylowana tak. Czyli po prostu jeżeli będziemy moczyć frezy, które są z łożyskiem, trzeba je wykręcić, żeby się nie dostała do nich woda. Dobra, to zróbmy mieszankę. Tak jak mówiłem, okularki, bardzo ważne, no i rękawiczki. Odmierzamy 200 gramów. To jest takie płatki. Widzicie? Dobra, czyli tutaj mamy 200 gramów wodorotlenku potasu, woda destylowana. No i powolutku to wsypujemy.
Muszę przyznać, że tutaj z góry jest ok, ale środkiem ta butelka się dosyć nagrzała mocno. Tak dla bezpieczeństwa położę może w tym, bo jakby miało się rozpuścić, no to <laughs> byłaby lipa, nie? Myślę, że w tym przypadku trzeba naprawdę, ale to bardzo, ale to bardzo przestrzegać tych parametrów, które podał mi ten ostrzaż, żeby nie było sytuacji, że po prostu wlejemy za dużo i będzie lipa. Ja nie słyszałem o czymś takim wcześniej, czyli jestem tak jakby królikiem doświadczalnym. Mieszajmy to może. Już ta temperatura się uspokoiła troszeczkę. To nie było jakieś takie mega gorące, wrzące, ale no po prostu było troszeczkę tak jakby cieplejsze. No, teraz chwileczkę damy temu odpocząć. No i zaraz przetestujemy, czy rzeczywiście tak fajnie będą się usuwały te brudy z tych narzędzi. Dobra, chwila prawdy. Zaraz zobaczymy, czy to rzeczywiście jest takie fajne. Jeszcze raz, rękawiczki. I z tego, co mi mówi właśnie ten mój ostrzaż, to mówi, że po prostu wlewa, on tam wrzuca, tylko mówię, no on też powiedzmy ma tak jakby no cały czas to pod ręką, no bo cały czas tego używa. No zobaczymy, no. Czy to śmierdzi? Nic nie czuć. To dobrze. Może to nie jest jakaś taka strasznie mocna mieszanka. No nic, tu mamy dosyć mocno zawalonego freza. O kurde. <laughs> To się chyba nawet moczyć nie musi. <laughs> No dobra, spoko, niech leży. Popatrzcie. Jeszcze chwilę temu włożyłem i już ten brud cały schodzi z tych frezów. Tutaj mam drugiego freza i patrzcie, tylko go włożę delikatnie. No, spoko, spoko. Niech poleży to chwilę. Tutaj nie uda się wykręcić, bo już się ta śrubka się wyrobiła. Nie wiem, co to jest za frez, ale z tego, co patrzę, to chyba Wolcrafta. Dobra. Od razu wrzucę wiertła piórowe. Ale zobaczmy, widzimy? Tutaj jest brud właśnie z żywicy. Niech to chwileczkę poleży, ja zaraz poszukam jakiegoś pędzelka i może uda się to od razu usunąć. O, tu mam taką szczoteczkę. No i zobaczmy.
Ja pierniczę. <laughs> Zobaczcie. To jest jakaś masakra. Popatrzcie, no przecież masakra, jakie czyste. No i teraz to trzeba tylko, tak mi się wydaje, psiknąć WD, żeby zabezpieczyć przed rdzą. No i gotowe. Dobra. O, i bardzo dobrze, że miałem okularki. Nie ma co kozaczyć. Jak robicie takie coś, to koniecznie okulary, bo będziecie, jak wam kapnie na mordę, to sobie wypłuczecie, a jak wpadnie w oko, no to może być problem. Chlas. Mam taką tarczę. No nie jest w jakimś takim tragicznym stanie, ale zobaczmy sobie, czy na przykład samo takie przeczyszczenie, czy to już coś da. Zobaczcie. Tu nic nie ma. Dobra, teraz to psiknę tylko WD. Spoko. Dobra, powrzucałem jeszcze trochę frezów, trochę wierteł. To, co miałem takie brudne. Teraz sobie to przeczyszczę. I tak się zastanawiałem jeszcze, jak wygląda sytuacja z utylizacją tego, no tej mieszaniny. I tak w sumie na logikę. Jeżeli na przykład używamy tego samego do udrażniania rur, tylko no tak mi się wydaje, że chyba w większym stężeniu, no to jeżeli to tak jakby puszczę w kanał, no to chyba nie będzie źle. Nie wiem, jeszcze się dopytam, bo mam akurat paru kolegów, którzy bardzo mocno siedzą w ochronie środowiska, to se sprawdzę to z nimi, czy to nie będzie jakieś faux pas, ale wydaje mi się, że chyba nie, no bo to będzie jeszcze bardziej rozwodnione. Nie wiem, zobaczymy. Dobra, co my tutaj mamy? Masakra.
Mam nadzieję, że ten sposób na czyszczenie narzędzi Wam się spodobał. Jest naprawdę bardzo, ale to bardzo skuteczny, tak jak widzieliście na filmie. Co do bezpieczeństwa, to trzeba pamiętać okularki, rękawiczki, no i starać się nie wdychać tego. Sprawdzę jeszcze tylko, jakie to ma pH, no i dowiem się też, jak to bezpiecznie utylizować. Także wszystkie informacje będziecie mieć podane w opisie filmu. No i co? Mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli tak, zachęcam do subskrypcji, do polajkowania. Do zobaczenia. Cześć.